Za co by się tutaj dzisiaj zabrać? O, może za to. Hehe, Audi to nie jest. Ale jeszcze zatęsknicie. W sumie to żartowałem z tym cedykiem, ale nie, w sumie nie, popatrzcie. A potem robiliśmy takie rzeczy. No, w sumie się tutaj spotykamy trochę w innych celach dzisiaj i zaraz zobaczycie, co będziemy działać. Dobra, więc pewnie z poprzednich moich filmów wiecie, że moje hamulce z przodu już dogorywają. Dzisiaj jeszcze zmieniać ich nie będę, bo nie mam wszystkich komponentów, ale przy okazji tutaj tego maleństwa, tak ostatnio sobie tutaj patrzyłem i zauważyłem, że na tym połączeniu u mnie w aucie jest dość spory luz. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nic, mam tu jakieś z prawej strony dźwięki, dochodzą mnie. Brzmi to trochę jak drążek reakcyjny połączenia tutaj, tutaj ta guma, coś z prawej strony, ale jak dobrze wiemy, jeżeli chodzi o zawieszenie, to może być wszystko i nic. Ale tak jak powiedziałem, tutaj sobie włożyłem reszkę, trochę poruszałem i wydaje mi się, że to połączenie tutaj mamy popsute. A czy ono jest popsute, czy nie, no to się dowiemy, tak? Wcześniej czy później. Zaraz to będę rozbierał. A później zajmiemy się tutaj hamulcami. Zdejmę sobie zacisk, czy tak, czy tak, tarczę, blachę całą, bo tutaj będę sobie przymierzał to, co później docelowo tutaj będzie. A teraz przede wszystkim zajmę się tym sworzniem, jakkolwiek to się nazywa, połączenie takie jabłko sworzeń. Dobra, biorę się do roboty, odkręcam, a wy sobie zobaczcie w timelapsach, jak to mniej więcej wygląda. Nie będę was tutaj zanudzał szczegółami, bo chyba tarczę to chyba każdy umie ściągnąć sam.
Dobra, nie wiem, czy to będzie widać, ale Wam pokażę, o co mi chodzi. Tu jak włożę breszkę, to mamy taki luz. Widzicie? Właśnie tu mi się wydaje, że tego luzu nie powinno być. W każdym razie i tak zmieniam to, bo mam. Inaczej bym się za to nie brał. No i co? Odkręcam dalej. Zobaczymy, jak daleko trzeba będzie to odkręcać wszystko. No dobra, mam wyjęte. Trochę tutaj to zmaltretowałem. Ale tak, czy tu luz jest, czy nie ma, to szczerze Wam powiem, że nie wiem. To się dowiem dopiero, jak założę nowy. Ten jest tutaj od nowości. Nie ma się co za bardzo zastanawiać, trzeba zakładać nowy. No i trzeba będzie się przejechać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na szczęście nie musiałem tutaj zbyt dużo rozpinać, więc nie będę musiał ustawiać wszystkich śrub na zero, bo tak naprawdę odłączyłem tylko połączenia takie jabłkowo-sworzniowe i one nie wymagają centrowania, tak bym powiedział. Tak więc zabieram się za zakładanie nowego i składam to do kupy. Dobra, jedną sprawę mamy załatwioną. To odnośnie zawieszenia. A teraz sobie tutaj pomodzimy delikatnie i zobaczymy, czy nasze hamulce od S8 podejdą tutaj bez żadnych modyfikacji do A8.
Nie mam jeszcze wszystkiego. No tak jak powiedziałem wcześniej już chyba, że przede wszystkim chcę zobaczyć, czy nie będą potrzebne jakieś dystanse i inne pierdoły. Blacha tylna, to właśnie co teraz przykręcam, jest inna w S8, więc już ją zamówiłem. Będzie od S8, także prawdopodobnie jest większa po prostu. Moja już jest troszeczkę zużyta, dlatego też mam tutaj taką podkładkę w tym miejscu. O, przestawię was trochę bliżej. Może lepiej będzie widać, co? No. W tym miejscu tutaj już temperatura, woda i w konsekwencji rdza zrobiła swoje, więc podkładka musi być, żeby trzymała blachę i żeby blacha nie drżała, bo ona drżała. A tak to teraz jest sztywna, nie słychać żadnych dźwięków. A już wam mówiłem wcześniej, że tutaj jakieś dźwięki do mnie dochodziły. Dobra, teraz sobie założymy tarczę. Teraz tak. Tarcza ta, którą mam, jest używana, ale nie przejmujcie się, bo ona jest jak nowa. Mierzyłem ją i wychodzi na to, że te klocki, które na niej tutaj były, bo to dostałem w komplecie razem z tym zaciskiem, no jeden komplet klocków. Nawet nie, tutaj mamy ponad połowę klocka jeszcze. Tak więc to, co tutaj jest, to jest powierzchowna rdza. Tutaj naprawdę ja absolutnie niczym się nie martwię. Ta blacha jest na równo tutaj. Nic nie obciera. Tak więc, tak jak powiedziałem, ja się tutaj niczym nie martwię, jeżeli chodzi o tą tarczę, bo ta tarcza naprawdę jest w idealnym stanie. Ta warstwa rdzy, którą tutaj widzicie, ja ją delikatnie zeszlifuję, a później podczas jazdy ona sama zejdzie. Tak więc śruby mamy od mojego zacisku.
Zobaczymy, czy pasują. Oczywiście pasują. Niczym tutaj nie będę smarował. Tak jak mówię, to jest tylko taka moja przymiarka w tym momencie. Zobaczymy, czy to będzie po prostu pasować. Muszę tutaj sobie jeszcze odpiąć, o, żeby ten zacisk nam tutaj jak najdalej odszedł. No i zakładamy tutaj nasz zacisk. Tak jak mówię, zacisk pochodzi z jednego auta razem z tą tarczą. Wiele osób, z którymi rozmawiałem wcześniej, twierdzą, że tutaj nie ma żadnych przeróbek. Po prostu zakładamy i to musi pasować. Jedyne co, to jak macie felgi 19 w swoich A8, no to wam felgi nie podejdą, bo będą za małe. Muszą być minimum 20 cali. Ja tu zaraz sobie to wszystko skręcę tak porządnie, bo to tutaj nie może być żadnej pomyłki. Coś mi tutaj jakiś szyb brzęczy, ale to chyba tutaj klocek mi pręży, wiecie. Tak powiedziałem, zaraz sobie to wszystko podokręcam, tak żeby było na gotowo i przede wszystkim mnie tutaj interesują przerwy między tarczą a zaciskiem, a nie między tarczą a klockiem, bo między tarczą a klockiem to tutaj nam wszystko jeszcze się wszystko poukłada. Aha, dobra, już widzę, co mi tutaj trzeszczy, z tego względu, że nie mam tutaj jednego klocka. To blacha, która odpycha klocki, ona tutaj mi trze troszeczkę, ale zaraz sobie ją podgnę. O, coś w tym stylu. I zobaczymy, co to się będzie działo. Chyba będę chciał sobie klucz 20. Coś mi to 21.
Jednak rękami ładnie się dokręciło. No i dobra. Tarcza siedzi. Tak jak mówię, trze się tutaj o tą blachę, zaraz ją delikatnie podegnę, żeby to wszystko tutaj luźno wam się kręciło. Ok, będę musiał też klocek troszeczkę wcisnąć, ten co został tutaj. W sumie błąd zrobiłem, bo mogłem to po prostu ściągnąć te klocki. No ale nic, tak jak powiedziałem, blachę podginam. Musi być dobrze. Tutaj nie ma miejsca na pomyłki. No i tylko słychać obcierający się klocek. Tak więc jest zajebiście. Niedługo ten secik wjedzie. Tak jak powiedziałem, tutaj trochę sobie to wszystko oczyszczę, tak żeby to w miarę wyglądało. Może nawet tutaj chlapnę trochę farbą. No i cóż, no będzie do zakładania, tak? Coś mi tutaj jakoś takie mokre tutaj, no ale nic. Może mi się psiknęło D40 wcześniej. Felga na pewno wejdzie, tak więc w sumie nie muszę tego sprawdzać, bo jestem tego pewien, bo wcześniej przedfaceliftowe S8 miały 20-calowe koła, tak więc musi to wejść. Dobra, zdejmuję, to mamy zaliczone. Będzie można dalej w tym kierunku działać, a już niedługo reszta setu przyjdzie.
No dobra, przekonaliście mnie. Wasze głosy do mnie doszły. Sprawdź, sprawdź. Janek, sprawdź. Będzie chujnia, sprawdź. Nie, nie ma chujni. Jest wszystko dobrze, zobaczcie. Jeszcze tutaj dużo, dużo miejsca. Może by nawet większe weszły. Ale mnie takie starczą. Tu żadnych upgrade'ów, nic już więcej nie będę robił oprócz tych tarcz. Także to musi działać, funkcjonować i zapierdalać. <laughs> No, przede wszystkim hamować, tak? Dobra, zakładam sobie wszystko stare, a z tym się będziemy witać już niedługo. No i dobra, mamy wszystko poskładane. Założę sobie podłogę pod silnik i zakładam koło i robię jazdę próbną. Zobaczymy, czy nasze pukanie ustąpiło, czy nie ustąpiło. Co tu się będzie działo? Jest dość męczące, szczerze powiem. No ale to każdy wie, kto miał problem z zawieszeniem. Wszystko mam poskładane. Jadę teraz zobaczyć, czy wszystko tutaj jest w porządku. Oczywiście będę nasłuchiwał jakichkolwiek dźwięków tutaj z zawieszenia z prawej strony i zobaczymy, czy ta wymiana tego sworznia coś pomogła, czy nie. Tak więc jestem na jeździe próbnej. Auto troszeczkę jest sztywniejsze niż było, ale dźwięk nadal mi dochodzi. Taki dziwny dźwięk, nie wiem jak to określić, ale wiem, że walka z tym dźwiękiem będzie walką z wiatrakami, no ale nic. Czuję jakąś różnicę w każdym razie po zmianie tego sworznia. Jest troszeczkę lepiej, stabilnie auto jedzie. Wydaje mi się, że tak nie ciągnie po bokach, jak go ciągnęło wcześniej.
Ale dźwięk nadal jest. Będę walczył dalej, będę kontynuował swoje poszukiwania tego dźwięku, ale na razie są ważniejsze rzeczy na głowie, inne prace, inne modyfikacje. Zobaczymy, co to się będzie dalej działo. Na razie dziękuję Wam za oglądanie. Fajnie, że jesteście i niedługo spotkamy się przy następnym materiale. Trzymajcie się, pozdrawiam Was i cześć.